Cześć Wam, witam Was w moim warsztacie, witam Was w kolejnym filmie. Słuchajcie, wracamy do projektu otwieranej ściany z drzwiami. Za chwilę Wam pokażę, na jakim etapie to stanęło, jeżeli ktoś nie widział pierwszej części. To jest druga część, słuchajcie, ciąg dalszy. Godzinę mam bardzo dobrą, za chwilę włączę tutaj ogrzewanie. Ogrzewania wszystkie chyba jakie mam, bo jest bardzo zimno tutaj. Zresztą widać chyba, jak mi leci para z ust. Pokażę Wam szybciutko, na czym stanęło, co dalej robimy i szybciutko działamy. Mam nadzieję, że przez tą nockę mam bardzo dobrą godzinę, bo jest dopiero dwudziesta druga godzina, także masa czasu do rana. Mam nadzieję, że uda mi się naprawdę dużo zrobić. Pokazuję już Wam, na czym to stanęło. A tu jest to, o czym mówiłem, czyli ta ściana to jest tak naprawdę no prawie tam większa połowa, nie ma większej, mniejszej połowy, troszeczkę więcej niż połowa jest zrobiona. Tu będzie dokręcona druga część. W pierwszej części mówiłem, dlaczego tak, tak to robię. No i słuchajcie, na tym to stanęło. Te skrzydełko się otwiera, na razie jest tylko dwa zawiasy. Docelowo, docelowo będzie cztery takie zawiasy i od tego zacznę, dokręcę jeszcze dwa. Miało być pięć, ale pięć nie będzie, nie ma takiej potrzeby. Mówiłem, że będę je wymieniał na takie toczone, masywne zawiasy, ale chyba nie ma takiej potrzeby, bo one naprawdę są mocne. Zobaczymy, zawsze można do tego wrócić. Myślę, że nie będzie takiej potrzeby. Słuchajcie, tutaj odcinek skończył się tak, że wszystko ładnie, pięknie drzwi są, ale się nie zamykały, ale tak jak pisaliście, zresztą wszyscy mieli rację, to generalnie musi być wszystko, wiecie, jak to już będzie zamontowane, to będzie inaczej. To jest kwestia regulacji też, znaczy inaczej, przekoszenia tej ramy, bo ona po prostu opada. Na razie to jest normalne, na końcu tej ramy będzie kółko, wtedy to wyreguluję. Tu oczywiście, jak przykręcę też O S B, będę się starał zrobić taką elkę wyciąć, bo najprościej byłoby to paskami robić, i tak byłoby najprościej, najszybciej i, i też najmniej materiału by poszło, albo by się zmarnowało, najmniej, najmniej odpadów by było. Ale spróbuję to zrobić jako takie elkę, tak jak się robi w regipsach. Wiadomo, to jest też jakieś usztywnienie, na końcu kółeczko będzie wyregulowane i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, tak jak mówiłem, nadal będziemy testować narzędzia Dedry, te co z, pierwsze, te z pierwszego filmu, plus jeszcze różne inne. Tak samo włączam nagrzewnicę, rakieta z Dedry zaraz będzie odpalona, piecyk i webasto. Na dzień dobry wszystkie trzy. Tu się nic nie rozgadujemy, to wszystko jest przegadane. Ja nagrzewnicę używam tylko na start dwadzieścia. Dzisiaj to może będzie z pół godziny chodzić, bo jest naprawdę zimno. Na dworze jest minus cztery stopnie, słuchajcie, w garażu jest teraz sześć stopni, także naprawdę muszę się zwijać. Jeszcze dwa projekty do zrobienia w międzyczasie. Tutaj już Supra się wycięła. Jest już też pomalowana od spodu. Wszystkie projekty tak zabezpieczam, tak jak mówiłem, do spakowania i to sobie raz, dwa zrobię, bo ona musi być jeszcze No jutro z samego rana wysłana, że tak powiem. Miała być dzisiaj wysłana tak naprawdę. Dokupiłem, dokupiłem, słuchajcie, te cztery kantówki brakujące, także wszyściutko już mam. Wiem, że nie było filmu w tamten weekend, bo ja daję filmy w sobotę albo w niedzielę, w zależności jak to tamten, ale no nie ukrywam, no coś się zaczęło ruszać na tym sklepie, no i miałem takie, że tak powiem, większe zlecenie. Jeden klient, ale duże zlecenie, no i tam musiałem troszeczkę czasu temu poświęcić. Później już nie chciałem takiego filmu, słuchajcie, robić na szybko, żeby tylko był film, więc poświęciłem ten czas na rozwój samego sklepu internetowego. Tam naprawdę przesiedziałem znowu kilka nocy nad dodawaniem produktów. One wszystkie są jeszcze w szkicach, także niedługo to wszystko wypłynie. Zaczynamy, słuchajcie, robotę. Długa noc przede mną, mam nadzieję, że dużo zrobię. Długa jak ten kebab, słuchajcie. No dobra, no lubię, no i co? E, najlepszy kebab w moim mieście, ma prawie pół metra, e, cieniutkie ciasto, jeszcze chłopaki mi tutaj zawsze troszeczkę podpieką, e, chrupiący, fajny naleśnik, pychotka, także będę się tak raczył nim e, przez tą nockę podczas tej, mam nadzieję, przyjemnej i łatwej pracy. Zapraszam na film. Dobra, ja jestem już zwarty i gotowy, stanowisko przygotowane. Wygląda to tak mniej więcej jak e, tamtym razem. E, słuchajcie, przygotowałem sobie takie tutaj elementy. One będą służyły do tych zawiasów kolejnych, czyli tutaj sobie odmierzę dwa kolejne zawiasy. Słuchajcie, e, zostawiam Webasto na dość dużych obrotach, ono będzie głośne, ale przez chwilę robimy test. Wykupiłem licencję na mój program do montażu. Musiałem, nie tylko ze względu na to, co chcę teraz przetestować, ale ogólnie musiałem, bo tam, no wiecie jak to jest, na początku wam dają wszystko za darmo, później ukracają coraz mniej, coraz mniej, aż na końcu e, zostawiają znak wodny. No ja nie chcę mieć znaku wodnego na filmach, także musiałem wykupić licencję. Jest tam kilka ciekawych funkcji, które sobie testuję i teraz słuchajcie, będę próbował te Webasto wyciszać. Także teraz słyszycie Webasto e, tak, jak ono sobie chodzi. I w tym momencie robimy cięcie. I teraz wyciszenie Webasta przez program. Zobaczymy, jak to będzie działało. Zbliżam się tutaj do Webasta, na pewno będzie głośniej. Teraz idę sobie w tą stronę, słuchajcie, i, i Webasto słychać albo nie słychać, sami ocencie. Dajcie mi znać w komentarzu, słuchajcie, tak wam troszeczkę was wykorzystam. Wy oglądacie to na różnych urządzeniach, tabletach, telefonach, telewizorach, laptopach. Napiszcie, czy jest duża różnica i czy to po prostu zdaje rezultat. Dobra, wracamy do tematu. Zawiasy, poprzeczka nad drzwiami. Te poprzeczki tutaj w tym słupku będę robił później. Na razie się tym nie będę zajmował, bo nie chcę tych drzwi ruszać. One są ustawione w miarę, chociaż tak pewnie nie będę musiał ruszać. Dobra, nieważne. E, zawiasy pierwsze co, poprzeczka i zaczynam robić drugie ramię. Dokręcimy drugie ramię, pokrycie. E, to już będziecie później widzieć, jak sobie to będę dalej planował. Tutaj pamiętamy, jeszcze będzie ścianka.
Tak, żeby ten kącik był zasłonięty. Taka ścianka to już będzie regips. On tam jest też, słuchajcie, za tymi płytami O S B. To na końcu styropian, wszystko. Wszystko, wszystko jest. Są jeszcze, słuchajcie, paczuchy, które przyjdą do kolejnych projektów. Jest pewnie, jak żeście widzieli, albo i tak zobaczycie i tak, paczucha z Wewora. Wewor się do mnie odezwał. Myślałem, że się obrazili za ostatni film, ale na szczęście nie. E, także zapytali, czy mam coś w planach. Powiedziałem, a mam. I Was o tym też poinformuję, e, albo później, albo już niedługo. E, szykuje się ciekawy, ciekawy projekt. Timelapsik, muzyczka, Wy oglądacie i ja się będę wcinał co jakiś czas, jak będzie się coś tam już działo, coś będzie widać. Dobra, słuchajcie, ramę mam gotową. Te pierwsze skrzydło, czyli ta pierwsza część ramy też jest gotowa, zawiasy zamontowane, wsporniki zamontowane. Tutaj nad drzwiami ta poprzeczka jest zamontowana. Pora połączyć tą ramę z tamtą ramą. E, nabierze to już takiego finalnego kształtu, zarysu, że tak powiem. Później zajmiemy się już obijaniem to płytami, żeby to nabrało sztywności, bo to będzie teraz coraz cięższe. E, no i oczywiście nie ma szans, żeby to nie opadało, ale to robotę zrobi na końcu kółko. E, słuchajcie, wymieniłem sobie zakrętarkę na tą małą wkrętarkę. E, słuchajcie, też Dedra cały czas testujemy sprzęt Dedry. Wcześniej pracowałem z zakrętarką, e, taką malutką Dedrą. E, słuchajcie, bardzo fajny sprzęcik, taki kompaktowy D siedemdziesiąt jeden czterdzieści cztery, słuchajcie, super. E, dlaczego wymieniłem? Bo nie mam porządnych bitów. Wszystkie bity, takie no-name, wiecie, jakieś tam gdzieś jakichś takich tanich kompletów, to po prostu ta wkrętarka, no w makie roz, rozczaskuje na porządnych wkrętach, słuchajcie, coś tego typu, no to po prostu ta zakrętarka no przekręca, albo się kruszą, albo się obkręcają, albo się łeb śruby tam w środku wyrabia. Nie da się pracować, muszę sobie zakupić porządne bity udarowe. Jeżeli macie coś sprawdzonego, dajcie znać. Ja DeWalta taki komplecik miałem, gdzieś mam, właśnie, właśnie o to chodzi, że gdzieś mam, nie wiem gdzie, tam co prawda już jest troszeczkę zdekompletowany. No ja z tego DeWalta jestem tak średnio zadowolony byłem, także jak macie coś może z innej marki, jakiś inny komplet, no to dajcie znać. Bity udarowe oczywiście to muszą być. Muszę sobie porządne bity do takiego sprzętu po prostu sprawić, ale póki co jakoś się będę ratował, po prostu będę wkręcał to tą wkrętarką, to nie jest problem. Jeszcze będę musiał właśnie połączyć tą, tą, te skrzydło, tą część z, z, z tym skrzydłem, żeby to już była całość i teraz się tym zajmę, sobie tam podbuduję tą, żeby to było mniej więcej równo i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeszcze tutaj oczywiście gdzieś w środku minimum jedna poprzeczka będzie, albo maksimum jedna, bo chyba więcej materiału nie mam, ale na razie jej nie montuję, bo aha, ja jej później nie zamontuję, to jest... No dobra, to jednak ją zaraz zamontuję, a jak tam ta płyta wyjdzie, to już tam palicho sześć, to się jakoś tam w połowie zamontuje, żeby to miało mniej więcej ręce i nogi. Dobra, montuję jeszcze jedną część i dopiero całość skręcam, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ej, no patrzcie na to. O to chodziło, słuchajcie, to jest naprawdę kawał ściany. Ale zobaczcie, to się bez kółka trzyma w powietrzu. No wiadomo, jeszcze przyjdzie płyta O S B, kółko musi być, bo troszeczkę opada. Teraz bym drzwi na pewno nie otworzył, czyli kółkiem sobie to wyreguluję, plus na końcu jeszcze zrobię, e, obiję to płytami, to zadziała też jak takie wzmocnienie, taki zastrzał, także, e, także myślę, że będzie ok.
Słuchajcie, tam miałem takiego fuksa, no dosłownie dwa centymetry i haczyłoby o tamtą ściankę, pół ściankę. Tak to wygląda. Po co ja to otwieram? Bo teraz e, z tej strony, z tej strony muszę specjalnie, żebym to tak troszeczkę przeholował, żeby widzieć, gdzie, gdzie są wkręty. Teraz będę po prostu z tej strony też wkręty wkręcał. No co prawda tutaj mi się tak nie uda, przez drzwi już nie chcę wkręcać. Tutaj obok drugiego wkręta i będzie ok. Można by to było dać z jednej strony, to już jest... Albo dam tutaj faktycznie z jednej strony. No nie, nie będę tak robił. Tutaj, tutaj gdzie wypada, to dam, a ten, co powinien być z drugiej strony, to dam go tutaj też z drugiej. Dobra, to sobie to powkręcam raz, dwa. I słuchajcie, działamy dalej. Działamy dalej, podoba mi się to. Słuchajcie, o taki jest zamysł. To jak tam sobie posprzątam, to się otworzy jeszcze bardziej. Także tutaj sobie normalnie autkiem wjadę bez problemu. Zamknijmy to z powrotem. <laughs> Tam normalnie na styki, nie? No dobra, okej, skręcam to, słuchajcie, nie ma co, nie ma co się tutaj e, zastanawiać, tylko kurde, tam z tą lampą tak samo, ledwo, ledwo. No, dobra, a jak to tutaj wychodzi? Tutaj trzeba znaleźć nowe miejsce na te gadżety. No i spoko. No to wiadomo, że równo nie będzie, bo to jest bez znaczenia. Tam można byłoby, tam dół trochę ucieka, ale nie chcę się tego rozkręcać już od ściany z powrotem. Zostawiam tak jak jest. Ok, słuchajcie, działam dalej, przykręcę to raz, dwa. Robię sobie tutaj porządek. Muszę się zastanowić, czy już nie potrzebuję ukośnicy, bo bym sobie ukośnicę dał na miejsce i tu bym sobie zrobił stanowisko już do cięcia, do cięcia płyt O S B. Płyty O S B będę ciął, za chwilę pójdę po taką mini pilareczkę też z Dedry, kiedyś Wam ją pokazywałem, ona się tutaj nada idealnie, bez żadnych, mam zagłębiarkę, ale z zagłębiarką za dużo zabawy, kable, odkurzacze, cuda, nie ma tego dużo, dwunastka płyta, także na taką pilareczkę pójdzie to po prostu moment. Te zawiasy chciałem, chciałem to rozkręcać, później na płytę nakręcać, idą pod płytę. I tak samo później myślałem, żeby w płycie wyfrezować miejsce na ten zawias, te trzy milimetry, ale słuchajcie, to jest O S B, to się nadda, wszystko będzie idealnie, a jak mi zostanie O S B, to tutaj na tym stałym elemencie, czyli na tym słupie, jeszcze taki pas, pasek jeden, czy tam z kilku kawałków, już gwoździareczką tylko cyknę, żeby to tak ładnie wyglądało e, jednolicie, ale to w zależności, czy mi zostanie płyty, czy nie. Dobra, na koniec jeszcze tam z tą górą coś muszę zrobić, o tym muszę pamiętać, bo tam będzie stały element, też O S B, żeby to było wszystko jednolite. Tak musiało to być zrobione, żeby po prostu przy otwieraniu nie pościągać tych, tych świetlówek. Także o tym pamiętałem. Dobra, jestem na razie nadal zadowolony. Działam dalej.
Dobra, pierwsza płyta na miejscu. Teraz tutaj jest miejsce do rozkroju tych płyt. Będę sobie zaraz to wymiarował. Słuchajcie, to wszystko, ta ścianka, tak jak jest teraz, jest ustawiona. Tutaj sobie takie elementy podbudowałem, tutaj i tutaj. Wymierzyłem sobie elegancko, tak żeby też drzwi się otwierały. Ten zamek jeszcze trzeba zmienić. W ogóle to jeszcze jest roboty, roboty, ale to jest kosmetyka. No i teraz będę, słuchajcie, robił e, tutaj pokrycie tymi płytami, bo to tak mi wzmocni tą konstrukcję i dopiero potem będę dorabiał kółko, już ostatnia rzecz. Aha, i tutaj sobie już też ten ostatni, już naprawdę ostatni e, słup przykręciłem tutaj i mówiłem, że tu będzie krzywo, a zobaczcie, robiąc to tym sposobem, że dokręcam się do elementu z tyłu, to tutaj ustawiłem sobie szczelinę idealną z góry na dół, a jak tam z tyłu jest, że tutaj wystaje, a tam mniej, no to takie krzywizny już są niestety budynku. Ja tam pion łapałem od lasera, ale tutaj dla oka i ogólnie jest super, także jest elegancko. E, co dalej, słuchajcie, co dalej? E, teraz, no teraz płyty. Teraz płyty, e, czekajcie, idę po tą e, pilareczkę. No i jest pilarka, słuchajcie, również pilarka Dedry na akumulator. Ona ma taką regulację, e, słuchajcie, głębokości. E, działa to jak zagłębiarka, dosłownie, to jest taka mini zagłębiarka. Tutaj sobie ustawiamy, ja sobie ustawię dosłownie dwanaście milimetrów z malutkim plusikiem, tak żeby mi tylko rysowało delikatnie pod tą płytą pod spodem, żeby mi jej tam nie nacinało za bardzo. I teraz, e, tak jak mówiłem, gdy zaczynamy ciąć, tutaj jest blokada. Tą blokadę e, naciskamy i wtedy możemy się zagłębić. Tarcza się tutaj wysuwa o ustaloną głębokość. Także bardzo fajnie, słuchajcie, fajny, naprawdę poręczny taki sprzęcik. E, tym to wszystko zrobię. Mam to, słuchajcie, kątowniki, będę to wszystko rozrysowywał, no bo to tak nie jest, wiecie, jak na rysunku by było, że wszystko jest idealnie, tam centymetr ucieka i tak dalej, i tak dalej, także będę musiał to w miarę dobrze rozrysować i no i zobaczymy, czy to nabierze jakiejś sztywności, czy dalej będzie tyle opadało, ale to się przekonam, jak już całe zakryję. Chciałbym, żeby to się udało jeszcze w tym odcinku, żebyśmy zobaczyli, słuchajcie, tą ścianę już tak przykrytą, a w następnym robimy tutaj tą ściankę, która będzie zasłaniała komin i kozę. Ona musi być oczywiście oddalona od kozy. W, tam jeszcze będzie taka mini konstrukcja na pewien fajny wentylator, znaczy mam nadzieję, że się sprawdzi. Bardzo tani wentylator wyciągowy. Będziemy projektować kratkę, wytniemy kratkę, tak żeby tam, słuchajcie, te, te ciepło, które się tam nagromadzi w tym kącie, żeby wyciągało na garaż. Jeżeli będę używał oczywiście kozy, E, później z tej strony będzie stanowisko już na Webasto, e, grzejnik, jakiś tam odzysk ciepła ze spalin. E, słuchajcie, to się jeszcze zastanowimy razem, czy robimy jako centralne ogrzewanie, czyli jakiś wymiennik ciepła, e, jakiś E G R, chłodniczki E G R-u. Na to też mam pewien pomysł. Szukałem dużo chłodniczek, znalazłem dwie chłodniczki z pewnego samochodu, które e, da się skręcić do kupy razem, są symetryczne ich mocowania i z tego by też mogło coś być. Ja to jeszcze muszę wszystko przemyśleć, czy to jest gra warta świeczki, czy nie, ale jest taki plan. Na razie skupmy się może na tym, co dzisiaj robimy. Do tego wszystkiego przejdziemy. Myślę, że to będą jeszcze z dwa trzy odcinki. E, Oczywiście razem z, razem z tym Webastem. Po drodze jest jeszcze, tak jak mówiłem, projekt, e, inny projekt, ale to już tam wam nie będę wam głowy zawracał. Dobra, wracamy do tego rozkroju. Ja idę mierzyć i działamy. Zaczyna to pomału wyglądać tak, jak powinno, czyli jest ściana i są drzwi. Wszystko działa, wszystko jest pięknie, jestem zadowolony. Słuchajcie, i na tym etapie będziemy kończyć drugą część budowy ściany z otwieranymi drzwiami, otwieranej ściany z drzwiami. Tak to było. Yy, skończymy. Jest już dość późno, ja już jestem zmęczony, słuchajcie. Yy, została taka kosmetyka, słuchajcie. Tutaj sobie już zacząłem ciąć, ale mówię, zostawiam to na jutro.
Trzeba to po prostu tak wykończyć, zobaczcie. To też będzie inaczej wyglądać, tak wam chciałem tylko zobrazować. E, tutaj trzeba to wykończyć. Tam ten dół. Zobaczycie, jak sobie poradzę z tą całą szczeliną. Ona musiała być, bo tutaj te deski są wyżej od podłogi, podłoga jest krzywa i tak dalej, i tak dalej, ale uszczelnię to dobrze, mam pewien pomysł. Ten odpad akurat mi się bardzo przyda. Tam będzie pewna uszczelka wykorzystana z czegoś tam. Zobaczycie to wszystko w kolejnych odcink-, w kolejnym odcinku. Góra. Nie mam już takiej długiej kantówki, ale zobaczycie, stworzymy taką kantówkę z po prostu z tych ścinek. Wszystko to połączymy. Mi to jest i tak niepotrzebne i tak. I to będzie, słuchajcie, mniej więcej tak. Ta płyta jest zrobiona z nadatkiem, czyli za tym będzie kantówka i do tego będzie uszczelka. Do kantówki, tak sobie już przy Was myślę, takie odpady przykręcę i do tego będzie płyta O S B zasłaniająca tam aż do góry, czyli taka cała będzie, taka całość. Takie coś będzie również z drugiej strony, tam będą już zasuwy zamontowane, zamek, zamek już idzie, może jutro będzie w paczkomacie, wkładkę odwrócić, pouszczelniać, tam jeszcze ustawić ten słup drugi i można się brać tutaj za tą półściankę, ale to będzie, myślę, szybki, szybki temat. Tam gdzieś, tutaj gdzieś mam profile metalowe, dwa profile, tak na sztukę, jeden regips i słuchajcie, zostaje mi jedna płyta O S B, źle to obliczyłem, ale to nie jest problem, albo ją tu przykręcimy do tego regipsa, żeby po prostu nie przeszkadzała, albo gdzieś się ją tam schowa i wykorzysta kiedyś tam do czegoś. Dobra, słuchajcie, yy, ja jestem zadowolony, fajnie yy, zaczyna to wyglądać. Tym razem drzwi się otwierają, słuchajcie, wszystko działa. Oczywiście, o, i o to mi chodziło, więc no właśnie. Yy, I o to mi chodziło, słuchajcie. Tutaj sobie przykleję wieszaczki na kurtkę i tak dalej, i tak dalej. Zamykam drzwi. Yy, to wiadomo, jeszcze trzeba wszystko ocieplić, uszczelnić i mam nadzieję, że będzie, tak jak mówiłem, ciszej. Czyli wiecie, jak tam sobie chodzą z psami, to nie będą słyszeć, jak tu jakiś koleś sam do siebie gada. To było krępujące dla mnie, nie, nie, nie ukrywam. Yy, będzie cieplej, mam nadzieję. Mam nadzieję. No jednak słuchajcie, no te drzwi to był naprawdę duży odbiornik ciepła, także mam nadzieję, że tutaj to się poprawi. No i bezpieczniej. Yy, jest to zawsze yy, jedno utrudnienie więcej. Oczywiście tam między drzwiami, tam sobie też czujki zainstaluję alarmu, także to już będzie Pierwszy próg, co chodzi o alarm, także bardzo fajnie. Dobra, słuchajcie, tyle na dzisiaj. Ja uciekam do domu, resztę jutro. Widzimy się w kolejnym filmie. Jeżeli żeście wytrzymali od początku do końca, no to napiszcie komentarz od dechy do dechy. Ja Wam zawsze za to bardzo dziękuję, a Wy mi pomagacie rozwijać ten kanał. Algorytm YouTube'a lubi, jak coś się dzieje, komentarze, lajki zawsze mile widziane. Dobra, trzymajcie się, cześć, do następnych filmów.